Cześć, witajcie, witajcie w nowym roku, dwudziestego piątego, pierwszego stycznia. Dzisiaj taką tradycję chciałem podtrzymać, bo od kilku lat no, wsiadamy w samochód pierwszego stycznia, jedziemy w okolice, znaczy jedziemy do Colne, Colne Valley to się nazywa, nie Cornwallia, tylko Colne, pisze się C O L N E Y, Colne Valley. To jest w okolicach Heathrow, Uxbridge w Londynie. To jest jakieś dwadzieścia pięć minut ode mnie samochodem. Tam są pola golfowe, można samochód zaparkować, kilka takich fajnych wiosek. I generalnie takie kółko tam kilkukilometrowe można sobie na piechotę zrobić. Jest kanał, to się nazywa Regent's Canal. Tutaj w Londynie można praktycznie z, pod mojego domu rowerem tam wzdłuż tego kanału dojechać, tylko oczywiście rowerem by to zajęło pewnie z godzinę, może godzinę dwadzieścia. Natomiast też tam jeździliśmy kiedyś często i, no i taka tradycja jest, że w nowy rok po prostu jedziemy sobie tam o godzinie, nie wiem, jedenastej, dwunastej. Dzisiaj wstaliśmy o dziesiątej, mimo że wczoraj nasza celebracja zakończyła się około godziny pierwszej przy tak naprawdę herbacie, bo pojechaliśmy do siostry mojej żony, dwójkę małych dzieci mają, posiedzieliśmy tam do dziesiątej trzydzieści i potem z moim młodszym synem, ponieważ starszy do kolegi poszedł na Sylwestra, ma już ponad piętnaście lat, piętnaście i pół roku, więc już tam swoimi drogami sobie chodzi i z młodszym wróciliśmy do mieszkania i oglądnęliśmy chyba cztery wesela i pogrzeb, też taka tradycja nasza sylwestrowa i o godzinie pierwszej przy herbatce potem zasnęliśmy. Miałem w ogóle, wyobraźcie sobie, pierwszego Sylwestra, tak naprawdę pewnie od, nie wiem, piętnastego roku życia, gdzie nie piłem alkoholu. No oczywiście nie mówię tutaj, że przez całe życie zachlewałem się, oczywiście w większej ilości wypijało się kiedyś się miało naście lat na sylwestrach z ludźmi z liceum, na studiach i w, tutaj w pierwszych latach może po przyjeździe do Londynu, natomiast później no to już jak dzieci małe są, rodzice gdzieś tam przyjeżdżają w odwiedziny na święta, no jakąś tam lampkę, dwie, trzy wina, ale tak jak mówię, od tych wielu, wielu, wielu lat pierwszy Sylwester, gdzie nawet po prostu, mimo że zaproponowano mi wczoraj kieliszek wina, nawet się nie napiłem jednego, jednego łyka nawet nie wziąłem i spędziłem przy wodzie i herbacie. No ale nieważne, to była taka dygresja tylko. Natomiast dzisiaj, kurczę, od samego rana leje w Londynie.
I jest po prostu tragicznie. Wziąłem samochód, pojechałem do takiego parku, który tutaj niedaleko mamy, dwa kilometry od domu, żeby się przejść, ale po prostu tak zmokłem, bo wieje wiatr, leje deszcz i po prostu wszystko przemokłem. Jedno kółko tylko zrobiłem, przeszedłem pół godziny i wróciłem do domu. I mówię, wrócę, to nagram coś na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Oprócz tego, że w życiu powiedzmy prywatnym, prywatno-zawodowym takim pomieszanym zajmuję się Amazonem, mam trzy własne marki na Amazonie, to również współpracuję z, z firmą, takim startupem tutaj z Londynu, który skupuje marki z Amazona i rozwija je poza Amazonem. I tak naprawdę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku postanowiłem trochę się sprawdzić, zobaczyć, jak to moje dziesięcioletnie doświadczenie będzie pasowało do tego, a czy porównać sobie, co ja, czego ja się nauczyłem w ciągu dziesięciu lat na Amazonie i czy, co ta firma potrafi zaoferować mi. Tam wyszło w tej firmie tak, że tak naprawdę okazało się, że ci ludzie, którzy ją prowadzą, nie są za bardzo doświadczeni w tym, co robią w Amazonie i się okazało, że tak naprawdę wiedza płynęła ode mnie do nich, a nie od nich do mnie. Tak? No ale zostałem tam w tej firmie menadżerem, zarządzam czwórką ludzi, mam team amazonowy i to gdzieś tam jako mnie, kto nie miał doświadczenia powiedzmy w zarządzaniu ludźmi wcześniej na taką większą skalę, bo nie miałem zawsze jakieś takie, albo prowadziłem własny biznes, albo miałem pracę, które tego nie wymagały i tyle. To no, zauważyłem jakieś takie swoje braki. Oczywiście gdybym w korporacji całe życie pracował, to bym był już wytresowany elegancko i wiedziałbym, jak to robić. Natomiast na przykład takie błędy jak micromanaging, nie? Czyli robienie mini zadań, ponieważ uważam, że szybciej to zrobię i efektywniej i bardziej sobie ufam niż mojemu pracownikowi, zamiast spędzić ok, dziesięć razy więcej na jego przeszkolenie, to ja gdzieś tam sam robię, nieważne. I to oczywiście skutkowało tym, że gdzieś tam w głowie mentalnie zaczynało mnie to denerwować. I, i tak naprawdę chciałem znaleźć jakieś tam rozwiązanie, jak do tego wszystkiego podejść. No i w ogóle okazało się, że w tej firmie, wyobraźcie sobie, mamy wykupiony serwis w takiej, w, w takim, w takim jak to software można nazwać, czy też, czy też nie, nie wiem, jak to powiedzieć po polsku. To się nazywa Oliwa. Serwis można powiedzieć, nie software, serwis Oliwa. I tam można sobie wynająć, firma nasza płaci za to, że konsultacje sobie można zrobić, spotkania godzinne, jak tylko często chcemy, dwa razy w tygodniu, raz na tydzień, raz na miesiąc, z to znaczy, to nie jest psychiatra, <laughs> takie głupie, głupie nazwy, bardziej bym taki nazwał to po angielsku counseling, nie? Coś takiego, może nie mentoring nawet, ale taka po prostu rozmowa z osobą, która w dwóch tutaj kwestiach może pomóc. Jedno to jest ogólne Zdrowie takie mentalne, a drugie to jest tak jakby właśnie zdrowie, czy też profesjonalne wsparcie tutaj właśnie w firmie, jeśli na jakiejś pozycji się jest, chce się coś w firmie zrobić, gdzie się pracuje, to, to w tym pomaga. No i właśnie na to drugie się zdecydowałem. Okazało się, że to jest kobieta, która w znienawidzonej przeze mnie Unii Europejskiej w Brukseli gdzieś tam przez chyba siedemnaście lat pracowała, natomiast potem do Nowej Zelandii wyjechała, tam się chyba siedem lat mieszkała, wróciła, doradzała w PricewaterhouseCoopers, jakimś menadżerem i tak dalej, także no, ma doświadczenie takie właśnie, no, du- duże doświadczenie przede wszystkim korporacyjne z pracą z jakimiś tam menadżerami na wysokich stanowiskach. Nie wiem, ile moja firma za to płaci, pewnie płaci, podejrzewam, nie wiem, sto funtów za godzinę, sto pięćdziesiąt, dwieście, nie wiem, ile takie serwisy kosztują. Na pewno nie są tanie, to nie jest osoba, która kasuje z takim doświadczeniem dwadzieścia trzydzieści funtów, prawda? No i już z nią miałem trzy spotkania. To jest pani, która mieszka we Francji, koło Luksemburga, i sobie co dwa tygodnie w piątek się spotykamy i rozmawiamy sobie. I co jest zarąbiste w tym wszystkim, tak naprawdę zauważyłem, że no, pracuje się z kimś, ma się pewne jakieś tam, nie wiem, spostrzeżenia, może problemy z kimś by się chciało, to komuś to się by chciało wyrzucić i no ileż tego można zrzucać na przykład na swoją żonę, tak? No po pewnym czasie to już ona nie jest zainteresowana, nawet teraz zainteresowana, nawet wczoraj na Sylwestrze byliśmy i, i tak ogólnie po pobycie świątecznym też z rodziną doszliśmy do wniosku, że kurczę, ludzie siedzą na tych świętach i opowiadają o pracy, tak? Ktoś opowiada, kogo widzisz raz na pół roku. E, oczywiście tam rozmawiasz przez telefon, tak? Ale tak na oko, w cztery oczy spotkasz kogoś raz na pół roku na przykład i ten ktoś zawala cię informacjami na temat twojej pracy. I moja żona już tam swojej dru- drugiej siostrze powiedziała, że słuchaj, nie opowiadaj mi to, bo naprawdę mnie to nie interesuje i każdy w, w ostatnim tygodniu gada w ogóle o swojej pracy. Ja w ogóle nie wiem, nie mam żadnego notatnika, który by podążał za tym, co się u kogo dzieje i mnie to w ogóle nie interesuje. I ja też wychodzę z takiego założenia i jak dozuję mojej żonie jakieś informacje, są to raczej takie, bym powiedział, dosyć ważne rzeczy, które się wydarzają, jakiś może problem, który powstał, więc nie jest to tam nagminne. Natomiast to jest fajne, że nie dość, że firma płaci za taką konsultantkę, no to jeszcze mam osobę, którą, no dla mnie ona w, w moich oczach jest ona taka jakby semi, semi częścią może mojego zespołu nawet, tak? No bo dużo opowiadam o tym, co się dzieje, i nagle ona zaczyna rozumieć, jakie są układy w pracy. I kurczę, plusem jest takim, że można tej osobie wszystko powiedzieć, tak? Ja nigdy wcześniej nie korzystałem z tego typu usług, jakichś wsparcia mentalnego, psychiatrów w ogóle i tak dalej. Natomiast Plusem jest to, że właśnie można siąść i wypluć z siebie po prostu wszystko w jakichś szczegółach. Ona ma płacone za to jeszcze przez tą firmę, czyli tak naprawdę przez tych, na których narzekasz. Ona dostaje pieniądze i powiem szczerze, że to pomaga fajnie. Trochę mi dała takich porad właśnie, w ogóle bardzo fajnie mnie rozgryzła. To też było takie ciekawe, ponieważ mój plan na tą firmę no, był taki i, i tak naprawdę jest, że do powiedzmy jeszcze kolejne, nie wiem, dwa trzy lata, tak jak mówię, w związku z moimi jakimiś planami, Europa, wyprowadzka i tak dalej, no ale na razie jest dobry okres, żeby mieć tą firmę. To też chodzi o to, że mm, pewne podatkowe, podatkowo-rezydencyjne rozwiązania w Hiszpanii będę mógł osiągnąć właśnie dzięki temu, że w tej firmie będę nadal pracował przez ich hiszpański oddział i tak dalej, i tak dalej. Także to, to jest dla mnie bardzo ważne. I chcę być z nimi przez te jeszcze co najmniej mówię, dwa czy trzy lata. I jej tak o tym opowiadam, opowiadam, co się dzieje w tej firmie, jak ja w ogóle do tego podchodzę, jak ja myślę. I ona, bo to było nasze pierwsze spotkanie i ona po dziesięciu minutach mówi: Tomek, czy ty w ogóle siebie widzisz w tej firmie, tak mówi, pięć dziesięć lat, jakby czy ty czujesz, że ty jesteś jej częścią, bo ja tego nie widzę tutaj, nie, w ogóle. I mówię, o kurde, baba mnie kuźwa rozgryzła, bo ja takiej to opowiadałem, ale tak jakby dozowałem to wszystko, no ale mówię, wiesz co, naprawdę, mówię, podziwiam cię, bo rzeczywiście mnie rozgryzłaś, że tak, ja do tego tak podchodziłem, że to jest krótkoterminowe, dlatego, że jest krótkoterminowe, to tak jakby nie robię wielkich planów z tym. Jestem zadowolony super z pieniędzy, które mam i odpowiedzialności, czyli pieniądze do odpowiedzialności są super, to jak ta firma w ogóle działa, kultura, fakt, że jest firma, firma online tylko, nie trzeba do biura jeździć, jak się chce, to się jeździ. Ja tam sobie jeżdżę raz na tydzień, więc to jest, to, to jest bardzo fajne. I w końcu doszliśmy właśnie do wniosku, że okej, skoro to mają być dwa trzy lata, no to zróbmy z tych dwóch, trzech lat przyjemny dla mnie okres. I ona mówi, właśnie tak na końcu doszliśmy tej pierwszej rozmowy do wniosku, że to będzie celem naszych spotkań, że tak naprawdę ona zrobi tak, żeby dla mnie ten dwu-, trzyletni okres, który sobie planuję, aby zostać z tą firmą, miał być i będzie dla mnie jak najbardziej komfortowy. Mentalnie oczywiście. Także fajnie, że taką osobę mam. Teraz za tydzień mamy w piątek spotkanie, bo to tak święta przerwa, to taki miesięczną sobie przerwę zrobiliśmy. Dużo rzeczy miałem tak jakby na sercu, których, tak jak mówię, nie chciałem mojej żony dupy zawracać, a mimo tego, że ktoś, współwłaściciel firmy przyjdzie i tak, no tutaj jesteśmy otwarci, okej, fajnie i można mówić i tak dalej, no nie ma czegoś takiego, nie możesz się tak uzewnętrznić. Nie, nie, nie wiem, czy ktoś w ogóle gdziekolwiek współpracuje z jakimiś ludźmi, w jakiejś firmie, jest w korporacji, ktoś tam przychodzi i mu taki B S wrzuca, że tak, tak, możesz tutaj nam wszystko powiedzieć, bo jesteśmy jedną wielką rodziną, tak to niestety nie działa. I I, I to jest osoba, której mogę to wszystko wywalać, więc ja z nią prawdopodobnie zostanę przez ten, nie wiem, rok, dwa, trzy, cały czas może będę z nią po prostu się spotykał, może potem rzadziej raz na miesiąc, ale już widzę, że mam fajny taki jakby no, faj, fajne miejsce, gdzie mogę swobodnie wszystko wywalić z siebie, nie tylko duże rzeczy, ale również, nie wiem, małe rzeczy, które mnie wkurwiają, które mi przeszkadzają i zobaczymy, jak to będzie. Pewnie jakiś update może za rok Wam zrobię. Na razie, trzymajcie się.